Tomasz Zimoch, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Teraz informacje za chwilę Dorota Łabuda.
Poranek Radia Tok F M.
Reklama.
Euro. Teraz w Euro wielorabaty. Drugi produkt dwadzieścia dwa procent taniej, trzeci czterdzieści cztery procent, czwarty siedemdziesiąt siedem procent, a piąty produkt nawet za złotówkę. W sklepach Euro i na euro kropka com kropka p l.
Chodź, córciu, wejdziemy jeszcze do krawcowej. Dzień dobry, chcę jeszcze bardziej zwęzić tę sukienkę.
Nieźle pani schudła. Pani coś bierze na odchudzanie?
Nie, skąd?
A Hepaslimin?
Biorę, ale na wątrobę. I bardzo sobie chwalę. Proszę, Hepaslimin, zdrowa wątroba.
I prawidłowa masa ciała. Pani już nie musi się odchudzać, ale widzę, że Hepaslimin jest skrojony dla mnie.
Suplement diety Hepaslimin, zdrowa wątroba i smukła sylwetka. Teraz nowość Hepaslimin z biotyną. Mate pomaga w utrzymaniu prawidłowej masy ciała, a karczoch wspiera utrzymanie zdrowej wątroby. Aflofarm.
Elfinki! Najsłodsza animacja dla najmłodszych. Poznaj małych bohaterów, których celem jest pomaganie innym.
Co ty we wróżki wierzysz? Jestem elfinką!
Przeżyj wspaniałą przygodę! W roli głównej Kasia Sienkiewicz z duetu Kwiat Jabłoni. Elfinki! W kinach od dziewiątego lipca.
Dzieciaki, zbierajcie się! W końcu jedziemy na wycieczkę.
Ale tato, tylko nie samochodem.
Spokojnie, tym razem zabieramy Lokomotiv. Zadbałem o wszystko. Dla Antka mam pastylki.
A ja chcę syrop.
Lokomotiv to sprawdzone i bezpieczne rozwiązanie na podróż z dobrym samopoczuciem.
No i jak się czujecie?
Super! I nie zasypiam.
Mówiłem wam, Lokomotiv i macie udaną wycieczkę.
Zingiberis Rhizoma pomaga utrzymać komfort lokomocyjny. Pastylki do ssania oraz suplementy diety, drażetki i syrop już dla trzylatków. Lokomotiv. Niezastąpiony w czasie podróży. Aflofarm.
Kochamy oszczędzanie! W Kauflandzie zawsze kupisz taniej. Od czwartku karkówka wieprzowa bez kości z lady kilogram za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć i soczyste nektarynki pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogramowe opakowanie. Naprawdę niskie ceny w Kauflandzie.
Reklama.
Radio Tok F M. Pierwsze radio informacyjne.
Piątek, dziewiątego lipca, minuta po ósmej.
Informacje Tok F M. Filip Kekusz.
Rzecznik Praw Obywatelskich krytykuje w Tok F M projekt przepisów o kapitale w mediach. Europejski Trybunał Praw Człowieka zajmie się prawem o przerwaniu ciąży w Polsce. Warszawa zakazuje poruszania się po mieście antyaborcyjnych furgonetek. Rzecznik Praw Obywatelskich krytykuje pisowską nowelizację ustawy medialnej i szykuje